Pam pala pam pam. Pam pam pa pam. Pam pam pala param pam. Pala param pam. Pala param pam.
Siemanczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. Widzimy się w grze TREE, w której mamy, jak widać, drzewko do rozwoju. Gra jest dość krótka i jest oczywiście z kolejnej... Jest to kolejny epizod serii, w której szukam darmowych gier na Steamie, które mógłbym ograć i dodać sobie do biblioteki bądź C V, które mam na kanale. Gra jest dość krótka, więc nie powinna nam dużo zająć. Też mam drugą grę w, w arsenale, The Old TREE, która jest dość inna, kompletnie w innej tematyce, ale tytuł ma dość podobny, ale nie wydaje mi się, że to było jakieś powiązanie. Z tego co widzę, możemy je na różny sposób rozbudowywać. Chyba czekamy na kolejne podlanie albo coś innego. O, możemy znowu. Akurat bardzo lubię takie gry na wyluzowanie się, no bo jednak ciągle biegniemy za kolejnymi długimi tytułami, które są każdemu bardzo dobrze znane, popularne. No i raczej znane każdemu. A tutaj takie fajne perełki można znaleźć na Steamie. Niektóre dłuższe, niektóre krótsze. Ale pewno takie gry, które warto według mnie rozpromować nawet na małej ilości społeczności. Ale też ciekawe, czy zostaniemy zet-, zetnięci? No raczej drzewa chyba tylko tak kończą. Ale też ciekawe, że od małego w sumie dzieciak przychodził, chyba że to jakieś drzewo niedaleko rodzinnego domu może? I co, jeszcze z cztery pory roku przejdziemy, czy jednak to nie to? Fajnie, że równocześnie możemy oglądać historię tamtego dzieciaka. Może razem z drzewem dojrzewa? Owocowe! Okej.
A dlaczego pąki już puściły? Już nawet na ekranie nam się nie mieści. Kurde bela. Czekaj, czy każdy gracz ma inne drzewko? W sensie inaczej można je rozwijać. Czy co, do tej pory by minęło tylko dwa lata niby? Coś mi się nie wydaje. A fajnie, że równocześnie mamy pokazaną historię i drzewa, jak i tamtego małego chłopca, który już ma własną rodzinę. Czy już trzeci rok na to wychodzi? A chyba te lata to jakoś inaczej płyną. Właśnie.
Coś mi się wydaje, że raczej około czterdziestu lat mogło minąć, tylko mieliśmy te takie bardziej przełomowe pory roku pokazane. Ale jednak z takiego małego chłopca to już siwego gościa, no to raczej trochę więcej musiało minąć niż tylko trzy zimy. No powiedziałbym, że trochę ciężko jest zobaczyć, oho, jabłka. Szczególnie, że niektóre tutaj rosły.
Polska gra? Wydaje mi się, że chyba tak. Aha, zrzut ekranu. Fajne. Świetne akurat. I co, i to by było tyle gry? Nie jestem pewny. Zobaczę sobie na jakimś gameplayu. No cóż, według mnie ja akurat lubię gry dlatego, że to jest tak szeroki wybór możliwości przekazania historii, że to naprawdę w głowie się nie mieści. Gry są tak według mnie elastyczną formą przekazu, że można praktycznie wszystko umieścić w formie gry. I to też gry nie ograniczają się tylko do głupiego strzelania i tak dalej, i zabijania, tylko to jest tak szeroki sposób przekazu informacji, wiedzy i tak dalej, że to naprawdę według mnie w głowie się nie mieści. Na to wychodzi, że to by było tyle gry, chociaż jeszcze tyle. Możemy wznowić albo wyjść, ale to będzie chyba wyjście właśnie z gry. Dobrze, grało się fajnie. Yy, nie mam w sumie za bardzo co tutaj więcej powiedzieć. No, tak jak mówiłem, no, według mnie gry są jedną z lepszych form przekazu informacji. Mam chociażby gry edukacyjne, Strzelanki, F P S-y, hack and slashe. Naprawdę tak wiele gier, w które naprawdę jeszcze nie grałem, a wydaje mi się, że nawet życia by mi nie starczyło, żeby ograć wszystkie tytuły, jakie bym chciał. Tak na przykład filmy mogą się nudzić, książki, dlatego że nie bierzemy w nich tak jakby czystego udziału, a tu akurat w grach jesteśmy częścią gry, częścią historii bohatera i tak dalej, więc według mnie one akurat są jeszcze lepszą formą mm, przekazu informacji, dlatego że to jest bardziej imersyjny sposób według mnie wyrażania uczuć, emocji i tak dalej, więc naprawdę e, gra fajna, naprawdę daje do przemyślenia e, na temat no, przemijalności życia, na, na, na podstawie tego, że życie człowieka na przestrzeni według mnie życia drzewa to jest naprawdę nic. No żeby tak naprawdę sporo urosło, to mija tak, nie wiem, ze sto lat, tak mi się przynajmniej wydaje, no raczej taki dąb i tak dalej. Tyle wymaga, więc naprawdę gra fajna, jak widać zajęła mi dwanaście minut, tutaj brakuje mi osiągnięcia stu pięćdziesięciu jabłek, z tego co pamiętam trzeba zrobić drugie podejście do gry, ale myślę tego tak, że nie chcę robić, dlatego że gra, która ma trzy osiągnięcia, raczej się nie wlicza do postępów. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o sam odcinek, jest z gry TREE, Siemka.